Czy wystarczy zapis w regulaminie, że dany składnik wynagrodzenia stanowi podstawę wymiaru zasiłku? Nie, nie wystarczy. W tym zakresie uregulowanie znajdziemy w ustawie zasiłkowej, że podstawę wymiaru zasiłku stanowi taki składnik wynagrodzenia, do którego pracownik nie zachowuje prawa w czasie przebywania na zasiłku. Więc regulamin wynagrodzenia powinien określić albo zachowanie prawa do tego składnika, albo jego pomniejszanie. I to ten zapis w regulaminie dotyczący sposobu otrzymywania składnika wynagrodzenia jest decydujący, czy stanowi podstawę wymiaru zasiłku, czy nie stanowi. Jeżeli w regulaminie zawarta jest zasada pomniejszania danego składnika wynagrodzenia za dni przebywania na zasiłkach, wówczas wyliczając przeciętne miesięczne wynagrodzenie z 12 miesięcy sprzed miesiąca, w którym powstało prawo do zasiłku, należy uwzględnić również ten składnik wynagrodzenia. I dalej w regulaminie wynagrodzenia powinniśmy poszukać zasady dotyczącej sposobu pomniejszania tego składnika. Wiemy, że jest pomniejszany, ale jeżeli w regulaminie będzie zapisana zasada proporcjonalnego pomniejszania, to należy jeszcze pamiętać, że ten składnik wynagrodzenia, gdyby był pomniejszony, należy go uzupełnić. Jeśli nie będzie zapisanej zasady o proporcjonalnym pomniejszaniu tego składnika wynagrodzenia, należy go przyjąć do podstawy wymiaru w faktycznej wysokości. Nie wolno go uzupełniać. Tak więc w regulaminie wynagrodzenia powinniśmy szukać zasad pomniejszania tego składnika wynagrodzenia i sposobu jego pomniejszania. Natomiast zapis o przyjęciu bądź nieprzyjęciu do podstawy wymiaru zasiłku ma znaczenie drugorzędne.